Stachu?
Halo?
A kto przy telefonie?
Mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, Łączna 40. Łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
No syna nie ma w domu.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał do centrali, mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty mi powiedz temu skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Wygolił las, jako cholerę miał tam z tą naszą bułą jechać do lasu i powycinać nasz las?
Nie wiem kto.
Kurwa, ja ci dam, kto to mówi, aż was szlag jasny trafi, krew nagła zaleje. Kurwa, wasza zajebana mać była.
Słucham?
Ja ci, kurwa, dam, co ty chcesz. Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Kurwa, ja byłam, ja wiem, gdzieście byli.
Lipinki Łużyckie, Łączna 43.
Kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, kto was
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.